Biorę ryżówkę, bo mam na nią ochotę. Wypijam ją naturalnie jak wodę. Tylko po to, by ją przerobić na mocz. I oddać ci z powrotem na głowę. Stara kopalnia właśnie jemu się zalała. Jego banda się już do nas przyjebała. Jednak bardzo szybko tego żałowała. To właśnie Gomez, taki żywot jest pedała. Zrobiłeś coś, czego nie mogę wybaczyć. Pół kolonii dało się znowu zastraszyć. Wyruszam w drogę, by się z tobą tam zobaczyć. I twoją mordę w wielkie gówno przeinaczyć. Weź się lepiej schowaj, bo nadciąga już ciąg dalszy. Usłyszysz zaraz pogłos pogrzebowych marszy. Ale jeszcze przed tym zjem se zajebisty barszczyk. I jeszcze dzisiaj zmiotę ciebie, kurwo, z planszy.